Cześć, mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami dwa tygodnie, bo w poprzednim tygodniu weekly nie było, więc podsumowanie klasyczne, piątkowe, takie jak będzie teraz już na stałe, bo w... No bo ostatnio, jak wiecie, była przeprowadzka, więc było inaczej. Ale żeby już do tego tematu nie wracać, bardzo dużo się dzieje w świecie cloud gamingu i myślę, że będzie to już tendencja e, wzrostowa i nie ma co się spodziewać, że będzie ciszej. W ogóle czerwiec będzie mocny, bo przecież jeszcze mamy PlayStation Now, które pojawi się oficjalnie w Polsce, więc no w, będzie o czym mówić i będzie co testować i będzie co sprawdzać, a przede wszystkim chodzi o to, żeby jak najwięcej osób mogło bezproblemowo cieszyć się dostępem do gier. A właśnie, wydaje się, że każda z usług się coraz mocniej barykaduje i w tej części technologicznej, i w części software'owej, no bo już niedługo będziemy mieli raczej nie wybór czy, tylko którą usługę używać ze względu na to, jakie będzie miała, na jaką będzie miała ofertę, jakie będzie generowała dla nas koszty i możliwości, więc oczywiście też ta strona biblioteki będzie istotna. Także zapraszam, bo dużo się dzieje i warto sobie ten ostatni czas podsumować.
Boosteroid.
Na początek Boosteroid i jest ich wpis na blogu, od tego sobie zaczniemy, z czterema najważniejszymi rzeczami, które wydarzyły się dla nich w usłudze. Pierwsza to oczywiście wojna na Ukrainie, bo to dosyć mocno pokrzyżowało im plany i utrudniało pracę, ale poradzili sobie, zespół został na Ukrainie, no i jakby działa, walczy, nie mieliśmy żadnych przerw w dostępie do usługi czy do supportu, więc poradzili sobie z tym świetnie i oczywiście dziękują za wsparcie. Launch w Stanach Zjednoczonych. Odpalone zostało już sześć data center, więc jeżeli wybieracie się do Stanów Zjednoczonych i jesteście abonentami Boosteroid, to będziecie mogli korzystać z tej usługi. Dodatkowo dzięki temu, że serwery są dosyć blisko, znaczy w różnych miejscach Stanów Zjednoczonych, więc są dosyć blisko Kanady, tam też w większych miastach będzie można korzystać z Boosteroid, a także w Meksyku, Brazylii i ogólnie Ameryce Południowej. Natomiast tutaj jeszcze oficjalnego startu nie było, on jest przewidziany na koniec tego roku bądź początek następnego. Oczywiście partnerstwo z Philipsem, o tym już mówiłem nieraz, Boosteroid aplikacja będzie dostosowywana telewizorów Philipsa i będzie na nich preinstalowana, więc będzie można się już niedługo tym cieszyć. Fajnie, bo to bardzo duży producent sprzętu R T V. No i takie partnerstwo, myślę, że Boosteroid wyjdzie tylko na dobre. No i kolejna sprawa to oczywiście aplikacje Linuxowe, więc Ubuntu, Fedora, Debian i Mint. Te dystrybucje będą wspierane bezpośrednio już i będzie można używać tam aplikacji Boosteroid bez żadnego problemu. Jeśli chodzi o nowe gry w tym czasie, no pojawiło się sześć tytułów, a więc Vampire the Masquerade, Vampire Bloodhound, V-Rising i trylogia BioShock, więc Remastered, BioShock dwa i BioShock Infinite. Infinite szczególnie mi kiedyś przy premierze przypadła do gustu. Jeśli chodzi o ogólne takie sprawy, którymi się chwalą, no to oczywiście Boosteroid, <laughs> jak widzicie, jak masz subskrypcję, to nie ma czasów, znaczy nie ma limitów czasowych i nie ma kolejek, więc jeżeli to wam doskwiera na przykład w GeForce Now, to możecie <laughs> tutaj się cieszyć rozgrywką.
A dodatkowo, no oczywiście wystartowały te serwery w Stanach. Myślę, że to ogromny krok dla takiej firmy i nie ma co tutaj, e, no nie ma co tutaj jakby umniejszać temu. To jest naprawdę duża, e, duża, duża zmiana dla takiej firmy. E, no i jakby reszta. Pamiętajcie, że już wspominałem o tym w poprzednim filmie, że niedługo z oferty GeForce Now wypada God of War, jeszcze o tym za chwilę wspomnę. Natomiast z oferty Boosteroid nie wypada, więc dalej, jeżeli ktoś kupi grę później i nie będzie miał okazji jakby zagrać sobie w GeForce Now, no to będzie miał możliwość ogrania jej na Boosteroid. GeForce Now i tutaj mamy dwa czwartki do podsumowania, bo oczywiście jeden nam, e, jeden minął w momencie, kiedy nie publikowałem weekly w tym tygodniu pustym, bez filmów. No i tak, była wyprzedaż na gry ze świata Warhammera, gry oczywiście wspierane w GeForce Now dosyć szeroko i fajnie, bo są tutaj naprawdę niezłe tytuły. Necromunda Hired Gun polecam, szczególnie jak, znaczy jak lubicie świat Warhammera, to pewnie już ograliście te gry, ale Hired Gun fajna gierka, taka zbliżona do Dooma, można się ubawić. Vermintide dwa też super gra, szczególnie w większym większym gronie osób. Dodatkowo Inquisitor Martyr, super, jeżeli lubicie gry Diablo podobne, to fajna zabawa. Mechanicus też, chociaż bardzo trudna gra, trzeba mieć trochę cierpliwości do niej. No ale idąc dalej, gry, które pojawiły się w usłudze, to oczywiście Leap, Abris, no tak jak widzicie, Anno, nic dużego w, tym, w ten czwartek, czyli ten dwa tygodnie temu się nie pojawiło. Natomiast z takich informacji najważniejszych, no to od pierwszego lipca God of War zniknie z biblioteki GeForce Now. Natomiast zostanie dostępny dla tych osób, które zagrały w niego przynajmniej raz w ramach usługi. Więc jeżeli macie God of War'a, bądź chcieliście w niego zagrać, bądź chcecie w przyszłości zagrać w niego właśnie poprzez GeForce Now, no to warto tą grę sobie uruchomić na koncie. Właściwie to myślę, że jeżeli wasz kolega ma tą grę, na przykład na Steamie, to myślę, że spokojnie można by się przylogować i zalogować się i nawet potem już jakby nie korzystać, bo, bo tu chodzi tylko o samo uruchomienie tej gry w ramach usługi GeForce Now. Także taka to jest alternatywa w tym momencie. No i cóż, no wielka szkoda, no ale mogliśmy się tego spodziewać, może inaczej. Szkoda, można się było tego spodziewać, ale można też było tego uniknąć, no bo oczywiście za chwilę premiera PlayStation Now w Polsce i tam będzie można God of War ograć bez problemu, aczkolwiek zobaczymy na jakim performansie, bo tutaj oczywiście GeForce Now raczej jest przodownikiem, jeśli chodzi o ten temat. No i ostatni czwartek i dwie, dwie naprawdę świetne gry, no Mass Effect Legendary Edition, nie wiem, czy mieliście okazję ogrywać Mass Effect, jeżeli nie, to trzeba nadrobić, to jedna chyba z lepszych takich space oper, jeśli chodzi o, o gry w takich klimatach, no naprawdę cała trylogia jest świetna. Ja co prawda ogrywałem ją jeszcze w oryginale, słyszałem, że ta no, nowsza wersja, ten remake, remake, remaster bardziej, e, pewne Pewne rzeczy są kontrowersyjne, pewne zmiany, natomiast generalnie gra świetna. It Takes Two tak samo, tylko że oczywiście gra generalnie dla dwóch graczy, natomiast świetnie się gra i a, jeżeli macie z kim grać, to fajna historia, łapiąca trochę za serce, ale, ale świetna gra. Więc to jest te gry, które dołączają nam do oferty. Oprócz tego Pro Cycling Manager, Mass Effect, to MechWarrior, właśnie to chciałem powiedzieć, MechWarrior pięć, to już franczyza MechWarrior to chyba towarzyszy mi przez dwadzieścia pięć lat, jeszcze od czasów jakichś gier bitewnych. <laughs> I dodatkowo Tour de France dwadzieścia dwa, także generalnie taki rowerowy tydzień. Jeżeli jesteście fanami, to, to chyba dobrze dla Was. Idąc dalej, ostatnia nowość, albo ostatnia, ostatnia nowa rzecz, która się wydarzyła, albo jest promowana mocniej w ostatnim czasie, to oczywiście natywna aplikacja GeForce Now na Chromebooki. To duża zmiana, bo Chromebook oczywiście trochę cierpi na brak aplikacji natywnych i te usługi, które działają przez przeglądarkę, oczywiście można z nich korzystać bez problemu, natomiast często ta wersja przeglądarkowa ma pewne ograniczenia, jak na przykład w GeForce Now, w którym przeglądarka ma ograniczony stream niezależnie od waszego planu do tysiąc osiemdziesiąt p. W tej chwili już tego problemu na Chromebookach nie ma, jest natywna aplikacja GeForce Now, można instalować, cieszyć się pełnią możliwości łącznie ze streamem w rozdzielczości cztery K, jeżeli wasz Chromebook oczywiście ją obsłuży. Stadia. No i tutaj mamy nowy miesiąc, więc oczywiście pojawiły nam się nowe gry w Pro i generalnie kilka nowych gier w samej usłudze. Gry, które dodały się, wskoczyły nam do biblioteki Pro, to Deliver Us to the Moon, zapowiedziane już przecież w zeszłym miesiącu, troszeczkę musieliśmy poczekać. Gra Lake, Death Run T V i Through the Darkest, ta, Darkest of Time. Z tych gierek odpaliłem na razie Deliver Us to the Moon, bo jej było najbardziej ciekawe i wygląda fajnie, jest bardzo klimatyczna. Co prawda niestety chyba działa w trzydziestu klatkach, e, tak to wyglądało, bo grałem na Wi-Fi, więc nie jestem przekonany, czy to kwestia płynności, czy mojego internetu. Natomiast generalnie e, fajna taka gra, jeżeli lubicie takie klimatyczne gry, e, no rozwią- takie rozwiązywanie zagadek, no bo tutaj jakby jest to taki puzzle game tylko w trójwymiarze, no to e, myślę, że przypadnie Wam do gustu. E, dodatkowo e, na Stadii troszeczkę update'ów, e, więc po pierwsze Marvel's Avengers dostaje update dwa kropka cztery, więc fajnie, gra nie została porzucona, tylko dalej coś tam się w niej zmienia. Projekt Z, nie wiem, czy słyszeliście o tym, na, był taki zapowiedź gry, która ma właśnie mieć premierę na Stadii, miała ona kampanię na Kickstarterze i niestety nie powiodła się, zatrzymała się gdzieś na poziomie trzydziestu pięciu procent. Za deweloper mówi, że gra i tak zostanie wydana, no ale moim zdaniem to też o czymś świadczy. Nie wiem, czy zły marketing gry, czy jednak potęga usługi, albo jej po prostu małej bazy użytkowników. Idąc dalej, Super Bomberman R niedługo zostanie wyłączony, to znaczy serwery będą offline. No i to jest taka słaba informacja, bo to jedna z pierwszych darmowych gier, która była na Stadii i muszę przyznać, że w ogóle fajnie się w nią gra. Nie wiem, czy mieliście okazję, nawet na live kiedyś mówiłem, że może zrobimy sobie z Bombermanem wspólne granie, no to nie zrobimy. <laughs> Czy jeszcze mamy trochę czasu, możemy zdążyć w tym roku, ale zobaczymy, <laughs> bo to do pierwszego grudnia serwery będą jeszcze działały. Update też wskoczył patch do Power Rangers na dwa dziewięć jeden, także e, też poprawiają grę Power Rangers, więc jak jesteście fanami albo wasze dzieciaki Power Rangers, to można atakować. Zmiany technologiczne na Stadii, to znaczy dalszy rozwój tej części e, software'owej. E, Stadia szykuje się oczywiście na to, co już kiedyś wspominałem, a więc na tysiąc czterysta czterdzieści p streaming na urządzenia mobilne, no więc będzie można podnieść sobie tą rozdzielczość na tabletach czy telefonach. O ile na telefonach to pewnie nie będzie miało takiego znaczenia i myślę, że to takie trochę marnowanie zasobów, o tyle na tabletach to już znaczenie może mieć i fajnie, że jest taka, że będzie taka możliwość. Dodatkowo wygląda na to, że niedługo do, e, takiej, do zakładki w aplikacji Stadii Odkrywaj wskoczy nam, e, wskoczą nam emotikony. W tej chwili to jest taka zakładka, w której możemy dzielić się naszymi filmami bądź zrzutami ekranów, natomiast bez jakiejś większej interakcji, więc kto wie, może niedługo to się zmieni. Dodatkowo trwają prace nad y, ruchem, znaczy nad kontrolą ruchem, więc przypuszczam, że to ta część mobilna, będzie można sterować żyroskopem w telefonie różnymi grami. Zobaczymy, jak to będzie. Fajnie, że jakby tą część technologiczną rozwijają i przygotowują się. Oczywiście nie ma co ukrywać, jest to zapewne ruch pod sprzedaż usługi, <laughs> bo im więcej takich możliwości, tym, tym więcej firm może chcieć skorzystać z zaplecza Stadii w ramach white label. No i właśnie, i to się dzieje, a więc Resident Evil możecie sobie zagrać w demo online poprzez stronę Capcomu i jest to gra, która opiera całą swoją technologię na Stadii. I oczywiście Resident Evil jest na Stadii, <laughs> natomiast to demko możecie ograć bez rejestrowania się, wystarczy podać swoje datę urodzenia, kliknąć OK i można zagrać w demo, co jest fajną i dużą zmianą, jeśli chodzi o podejście do tego. No i widzimy też przede wszystkim te pierwsze zmiany no, w, a, dzięki podejściu, dzięki czemu też Stadia nie musi się sama bronić, jakby e, nie zostaje sama na tym polu bitwy, ale Google znalazło trochę też inną, inną drogę, żeby zarobić na tej usłudze, a to jest bardzo dobrze, bo dzięki temu usługa będzie na tym korzystała, bo ta część software'owa od strony technologicznej będzie cały czas rozwijana, natomiast gry na Stadii będą się pojawiały regularnie, a do tytułów triple A myślę, że usługa jeszcze dojrzeje. Wyprzedaże w tej chwili nie ma jakiegoś dużego ruchu, dodatki do Dead by Daylight i samo Dead by Daylight, więc jeżeli jesteście fanami, no to oczywiście tu jest dla Was raj wyprzedażowy, <laughs> natomiast jeżeli nie jesteście, no to trzeba poczekać do następnej serii. No i oczywiście xCloud i tutaj kilka nowych gier. W ogóle do Game Passa wskoczyło nam sześć nowych gier, z czego cztery do Clouda. I tutaj jest Assassin's Creed Origins, For Honor, Chorus i Disc Room. Te gry możecie już z nich korzystać, wszystkie są już w tej chwili dostępne. Natomiast gry, które opuszczają nam usługę za cztery dni, za pięć dokładnie, czyli piętnastego, To jest Darkest Dungeon, Dungeons and Dragons Dark Alliance, GreedFall, Limbo i Wormsy. Wszystkie te gry wypadają z konsol, z P C-ów i oczywiście niestety z clouda. Ale, ale, dużo się dzieje w świecie Xboxowym i oczywiście została potwierdzona konsola, która będzie dedykowana do grania w cloudzie. Natomiast o tym materiał w przygotowaniu powinien się pojawić w weekend. E, no ale jakby to nie wszystko, to znaczy <laughs> zostały zapowiedziane dalsze kroki. No jednym z nich jest na przykład to, że xCloud będzie miał możliwość grania w gry, które możecie kupić z biblioteki Xboxa. No i tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pamiętajmy, że Stadia dokładnie na tym utonęła, to znaczy trzeba było kupić grę w ich sklepie i trzeba było opłacać abonament, żeby grać. Wszystko wskazuje na to, że tutaj tak to właśnie będzie wyglądało. Będziemy musieli opłacać abonament, żeby mieć dostęp do xClouda i jednocześnie kupować gry w sklepie. Czy to się zmieni? Zobaczymy. Jeżeli im to ujdzie na sucho, no to tak jak jeden z kolegów napisał, jakby powolne gotowanie żaby zawsze się sprawdza i jestem bardzo ciekaw, czy to, że czy wystarczy sama świadomość, że możemy grać w te gry cyfrowe przecież na fizycznym sprzęcie w domu, wystarczy, żeby przeskoczyć tą barierę, która przecież no, naprawdę utrudniła granie, utrudniła start Stadii. No ale idąc dalej, aplikacja pojawia się na Samsung Smart T V i to jest bardzo duży krok. Są to pierwsze telewizory, gdzie ma, które dostały natywną aplikację, jest ona już dostępna, więc jeżeli jesteście właścicielami telewizorów Samsunga z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to możecie testować. Jeżeli macie, to napiszcie koniecznie w komentarzu, jak to wygląda, bo jestem ciekaw. Ja niestety takiego telewizora nie posiadam, więc na ten moment no, test jest nie do zrobienia, a szkoda, wielka szkoda, więc świetna informacja, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dalej, no oczywiście generalnie cały rozwój idzie mocno w clouda i, i to czuć, widać, że Microsoft i marka Xbox bardzo mocno nastawia się na takie granie i to jest bardzo pozytywna wiadomość ogólnie, to znaczy faktycznie może być tak, może jeszcze nie teraz, ale że już kolejne generacje konsol będą raczej urządzeniami dla koneserów <laughs> i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Kolejne kraje oczywiście dostały cloud gaming, a więc Argentyna i Nowa Zelandia. Jeżeli tam będziecie się wybierać, to możecie dalej korzystać z xClouda i ogrywać sobie swoje gry. Dodatkowo kolejne update do Microsoft Edge na Windowsie jedenaście, więc jest coraz większe wsparcie dla optymalizacji grania w oknie, będzie nowa, nowa kalibracja, nowa aplikacja wspierająca kalibrowanie H D R-u, także generalnie cały czas nowości, cały czas rozwój. Microsoft nie próżnuje, więc, więc widać, że przed nami bardzo ciekawe czasy. Zresztą nigdy w to nie wątpiłem, że przed nami bardzo ciekawe czasy, jeśli chodzi o cloud gaming i jak widać sprawdza się. Dodatkowo już niedługo, więc w niedzielę mamy pokaz Xbox and Bethesda Games Showcase. No i tu wygląda, że będzie grubo. Znaczy zapowiedzi są mocne, mają być gry, gameplaye. Pamiętajmy, że wszystkie gry, które pojawiają się w ramach tego pokazu i będą to gry Microsoftu czy z Xbox Game Studios, prędzej czy później pojawią tak, także się w cloudzie, bo wszystkie będą oczywiście na premierę w Game Passie, więc jest co oglądać. Myślę, że też jakieś fajne rzeczy zostaną ogłoszone dla cloud gamingu. Zobaczymy. Jeżeli tak będzie, no to oczywiście materiał po showcase'ie jakiś będzie przygotowany. I na sam koniec zapowiedziane zostało nowe Razer Kishi, wersja dwa zero, więc będzie to testować. To fajna informacja, bo to, był, bo to jest bardzo fajny kontroler, natomiast wygląda na to, że został dosyć mocno zmieniony. Tak jak tutaj widać, są sztywne plecki, zresztą możemy sobie zobaczyć na stronce obok, e, także już bardziej przypomina e, kość. <laughs> Jest bardziej przypomina takie klasyczne rozwiązania niż to ich sprężyste, chociaż tam to oczywiście mimo tej jednej wady sprawdzało się nieźle. No ale tak, zmiany, zmiany jeśli chodzi o gałki analogowe, zmiany jeśli chodzi o przyciski, nowy przycisk do zrobienia zrzutów ekranu i nagrywania filmów. Tak jak widać, nowy, dodatkowy przycisk w ramach bumperów, triggery oczywiście analogowe, Gen i krzyżak też jest inny i też na nowych stykach, więc generalnie wygląda, że, wygląda na to, że będzie to bardzo fajne urządzenie. No i co dużo mówić, na pewno test na kanale znajdzie się już niedługo. Także z tego co wiem, w produkcji też już jest GameSir w wersji trzy, więc też nowa, jakby nowy kontroler z tej stajni, więc będzie co porównywać. No i generalnie ostatnio świat kontrolerów mobilnych mocno się rozwija i nie ma się co dziwić. Po pierwsze, gry mobilne są coraz bardziej sprawne, a po drugie, zresztą jak widać tu na załączonym obrazku, zrzut ekranu z Cyberpunka, granie cloudowe też się robi coraz bardziej popularne i aż szkoda byłoby nie skorzystać, będąc producentem tego typu sprzętu. I taki to ostatni czas, no dzieje się. <laughs> Ciężko powiedzieć, że nie. I co tu dużo mówić, będzie się działo. Będzie się działo coraz więcej, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko się udawało i przede wszystkim, czy rzeczywiście coraz więcej nas będzie jakby przekonywało się do tego, że granie w chmurze to przyszłość nieunikniona. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pograjcie sobie trochę. Cześć!